Cześć, jestem Szymon.
Siana.
Idziemy. Kiedyś kluby, teraz coś tam festiwale.
Debil.
Murcik moje zaproszenie ma. Ma. Ci, ci, ci. Bombardilo, krokodilo, tralalelora.
A.
Nasza coś tam jak labubu, random vibe. Idź szybciej, machaj. O kurde, prawie spadłem. Roblox machaj! Nie! Malwina!
<laughs>
Ciulu! Ja ją zrzucam, nie idziesz za nami. Nie pozwalam. Złaź.
Idź mu pomóc.
Nie, nie, nie!
No jak?
Zrzuciło mnie! Jezu Maria, nigdy tak blisko śmierci nie byłem w tej grze. Ty widzisz, ile mam HP? Ej, spadnie!
Słyszę go.
Spadniesz, ma! A! Spadłem! Ja nabijam dedy. Ile już mam? 4 chyba. Kręć dupą swoją, kręć dupą swoją. Okradli mnie po drodze.
A, żal.pl.
Mam to.
Wow, telefon.
Chyba.
Powinieneś spaść.
<laughs> Kurde, Malwina. Nasza bucha jak la bubu, random vibe.
Nie wiem, nie słyszę cię.
Ej, ja chcę na... To panie Mikołaju. O! Jak się zesrałem! Jak podeszedłem do tego krzesła, dostałem jumpscare'a. Jak nie pijesz długo wody na przykład, to masz zwidy i dostajesz jumpscare'y. Spadłem. Po drodze mamy jakiegoś kratera, ja chcę iść do kratera.
Later?
Ej, nie wiem, gdzie my mamy, a tu trzeba iść.
No spadniesz tam chyba 6 razy. Nie ma checkpointa, masz nie spaść.
Kurde, do kogo ty gadasz, mam nie spaść. Macham. Skok królików. O, ja jestem wściekły.
I uśmiechnij się ładnie.
Cześć.
Pomachaj czy coś. Uj!
Ciu, ciu, ciu. Jestem w rodzinie kapibar.
Igor, widzisz to?
Mu skocz.
Ale przez...
Gdzie jest
Wow, żyję.
<laughs> Żyjesz? Cześć, dasz radę.
Dasz radę, mam kciuki. Na shifcie.
Nie, ja się boję. Ja się boję.
Umarł czemu było jakiś tung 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 sahur.
Szedł.
Krater, ja chcę na krater! Ja chcę na krater!
Danger.
Danger? O, bled! Nie! Nie. Tam piszę na tabliczce.
O.
Ha! Kawachu ratu jawa baratu.
Chodź tu, bo musisz mapę przeczytać. Chodź, bo ja jestem słaba z geografii.
Idę, nadchodzę, nadbiegam. Zdjęcie z mapą. Dobra, idziemy. Albo? A dobra, idziemy. Albo? Idziemy. Albo tyle.
Też byśmy... Tymon! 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 Tymon!
Tung, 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 sahur! Tung, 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 sahur nas goni!
Tymon!
Umarł czemu było jakiś tung, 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 sahur.
Dobra. Tymon!
Ty kurwo.
O mój Boże. Tung, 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 <laughs> zachorowałem.
Ty młody chcesz się zabić, pytajnik?
No chcę się zabić.
No to chodź.
To jest moje marzenie.
To chodź, bo ja już to zrobiłam. Jejku, bo tung, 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 to ostatnio też szłeś pierwszy i nie wiedzieliś go. O kurwa.
Idziemy w lewo, idziemy w lewo. Przepraszam, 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 naprawdę. Przepraszam. Ej, gdzie my wyszliśmy? Ej, my... Tung, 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 sahua. Ej, my nie ma kung, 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 kung. Nie skacz. Chodźmy. Ej, co?
Ej, Tymon, nie skacz! Tymon, nie skacz! Tymon, nie skacz, proszę!
Ci zawsze, zawsze miałem dość.
Nie skacz!
Nie no, przeżyłem. Fajnie wiatr wieje, idziesz na jakąś kurna górę. Gdzie jesteśmy? I czekaj, taniec szczęścia!
Co?
Pum, pum. Wysokie ręce. O, do, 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 do. Albo jeszcze animacja A. Wykrólik, punk. Ej, dobra, mogę to zrobić?
Co?
A żeś się napisała.
Nie wiem, jak chcę się zabić. O, przeżyję. Jak ty się zabiłaś?
Ma się umiejętności.